Witam Ciebie serdecznie, Piotrze.
E, witaj, Pawle, witaj.
Powiedz, jak mnie słychać, czy wszystko w porządku?
Tak, jest w porządku, pięknie słychać. Co prawda mamy różnicę czasu, może być światło e, troszeczkę inne, ale jest świetnie.
Mhm. Okej, będę miał Ciebie na podsłuchu. E, Nie będzie Ci przeszkadzało, że ta rozmowa będzie nagrywana?
Nie, w porządku oczywiście.
Okej. Okay. Słuchajcie, to co chciałbym teraz zrobić, to Piotr, z Piotrem współpracuję już od dobrych kilku lat i chciałem zadać mu kilka pytań, które myślę, że z pewnością informacje, właściwie wskazówki, które przedstawi odnośnie marketingu, bardzo się Wam przełożą krok po kroku na to, w jaki sposób wdrożyć i zmodelować to, co wykonał, oraz myślę, że będą również bardzo inspirujące wskazówki odnośnie tego, jak tutaj Piotr powdrażał pewne rzeczy. Natomiast zanim przejdziemy sobie do tych najważniejszych elementów, chciałbym pokrótce może opowiedzieć kilka słów o Piotrze, tak? Wprowadzić tutaj go, dlatego że jest w tej chwili w Tajlandii. Różnica temperatur, temperatur i godzin pewnie jest spora. Także Piotrze, gdybyś mógł powiedzieć kilka słów, jak to się stało, że jesteś w Tajlandii oraz gdybyś mógł bardziej swoją osobę przybliżyć.
Em, więc wiesz co, wszystko myślę zaczęło się gdzieś około dwa tysiące dziesiątego roku, chyba pod koniec dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy przeczytałem książkę Czterogodzinny tydzień pracy Tima Ferrissa. I tam była taka idea odnośnie takiej firmy mobilnej, znaczy zarządzanej z, z dowolnego miejsca na świecie. E, I cóż, ja w tamtym czasie prowadziłem tutaj em, taką dużą hurtownię, jeśli chodzi o sprzedaż elektroniki i akcesoriów G S M. No i cóż, to był typowo tradycyjny biznes. Tak, miałem swoich klientów, to, był, to była branża B dwa B, e, chociaż jakieś dwadzieścia procent to była bra-, branża B dwa C. I tak się zastanawiałem, jak to wszystko przekształcić. Z tego względu, że bardzo dużo pracowałem, a nawet sześć, sześć dni w tygodniu lub czasem i nawet w niedzielę. I przyznam szczerze, ten model taki, kiedy ma się własne magazyny, ma się biura, e, lud-, trzeba ludzi, trzeba z tymi ludźmi gdzieś tam ciągle ich coachować, tak dobierać nowe systemy. A, i chociażby nawet, e, to, że przerobiłem, e, masę takich, jakby to powiedzieć, e, czy z-, zmarnowałem masę czasu biegając po jakichś polskich takich urzędach, które ciągle gdzieś wymagają jakichś dodatkowych dokumentów, które potem się okazały do niczego niepotrzebne, natomiast to zajmowało mój czas. I szukałem, tak, i szukałem takich, e, rozwiązań, które pomogły mi, które pomogłyby mi, e, po prostu wdrożyć tą ideę, którą znalazłem w książce Tima Ferrissa. I tak w zasadzie zaczynałem szukać. Przede wszystkim wiedziałem, że kluczem w biznesie to jest, to są klienci, a dokładnie lista klientów. To trzeba sobie jasno powiedzieć. To już pewnie wiesz coś na ten temat, Paweł, prawda?
Zgadza się. <laughs> Co, co nieco tam wiem. <laughs> Natomiast e, I doszliśmy do momentu, gdzie jesteś właściwie teraz konsultantem biznesowym, tak?
A i co?
Czy doradcą?
A od w zasadzie dwa tysiące dwunastego roku, to już tak w zasadzie oficjalnie tym się zajmuję, natomiast od dwa tysiące w zasadzie ósmego, siódmego roku to już dosyć aktywnie się udzielałem, powiedzmy nawet, nawet byłem zaproszony przez, pre, przez ukraińskie Aukro jako ekspert odnośnie sprzedaży internetowej na serwisie aukcyjnym Allegro w tamtym czasie. A, i byłem, to było w dwóch miejscach, i byłem w Dniepropietrowsku i jeszcze w, w bodajże Świtezi chyba, z tego co pamiętam. No i w międzyczasie jeszcze na kilku tutaj uczelniach, tak, miałem, udzieliłem kilka wykładów i tak się po prostu zaczęło, tak, że kilkaset osób się tym zainteresowało.
Mhm.
No i w tym momencie u mnie na listach mam ponad dziewięć i pół tysiąca ludzi, którzy zainteresowani są tym tematem, a generalnie tutaj outsourcing czy spółka limited, czy dodatkowe zwiększenie sprzedaży, to wiesz o tym, że jeśli to są kwestie takie biznesowe, to wokół tego jest wiele takich elementów, które możemy jednocześnie usprawnić w firmie.
Mhm.
No i tak się składa, że mam ponad piętnastoletnie doświadczenie w różnych branżach, od branży tradycyjnej, jeśli chodzi o sprzedaż dóbr takich fizycznych, jak również jeśli chodzi o sprzedaż, sprzedaż do sieci, do hipermarketów i to okręg Warszawa, konkretnie nawet Śródmieście. Już nie będę tutaj podawał jakichś dużych hal takich, ale myślę, że jak w Galerii Mokotów bywałeś, no to tam miałem kilku klientów, także, także wiesz. No i cóż, i tak przyznam szczerze, że robię to, co lubię, no i tak jakoś wyszło, że szukałem też dodatkowo sobie takiego miejsca w świecie, gdzie czułbym się dobrze, gdzie widziałbym, że są jeszcze dodatkowe szanse rozwoju, rozwoju i miałbym okazję wejść na rynek międzynarodowy.
Mhm.
I tak to spowodowało, że jestem tu, gdzie jestem.
Mhm. No i Tajlandia ci się, no właśnie, spodobała. I z tego co pamiętam, jakby dopełniając ten wątek, to również pomagałeś, czy organizowałeś dla ambasady polskiej w Tajlandii spotkanie dla przedsiębiorców polsko-tajskie, tak?
E, tak, chociaż to było, powiem Ci szczerze, to było tak niezupełnie tak. To bardziej okazało się, że um, to ja to zorganizowałem, a polska ambasada się w zasadzie dołączyła. Natomiast no, cieszę się, że to miało miejsce, bo mogę Ci powiedzieć, że w styczniu ubiegłego roku z Polski, to razem we współpracy tutaj z, z uczelnią Asbiro, dołączyło do tego, znaczy przyjechało tutaj ponad pięćdziesiąt siedem, pięćdziesięciu siedmiu przedsiębiorców z Polski. A z Tajlandii, ze strony tajskiej było ponad pięćdziesiąt firm, generalnie było ponad sto osób. Ja przyznam szczerze, że ten event planowałem tak na może dwadzieścia, może trzydzieści osób, a było to takie zaskoczenie, że wyobraź sobie, że nawet przedstawiciele tajskich mediów się pojawili, czy przedstawiciele nawet tutaj doradca tutaj ekonomiczny do spraw gospodarczych też tajskiego rządu się pojawił, jak również telewizja, no i pojawiły się jakieś takie zdjęcia też w lokalnej prasie. Także to też Dźwięk, odbiło się to tak, że w tym roku już dostałem kolejną propozycję, żeby w kolejnym roku zorganizować jeszcze większy event, tylko też tym razem dodatkowo rozszerzyć jeszcze o Singapur, bo, bo już w tym momencie ludzie od bodajże kwietnia czy czerwca zaczęli mnie pytać, kiedy coś będzie, będzie kolejna edycja. No, przyznam szczerze, że byłem mile zaskoczony, można części tutaj tego, tego eventu czy nagrań z tego eventu znaleźć też na YouTube, no ale o tym może troszeczkę później.
Mhm. Mhm. Tutaj myślę, że nie będzie zaskoczenia, ale z Piotrem się znamy osobiście, bo już kilka razy miałem przyjemność odwiedzić go w Tajlandii. Swoją drogą polecam osobom, które oglądają ten materiał wideo. Natomiast Piotrze, gdybyśmy mieli przejść do kwestii właśnie marketingowych, bo tutaj myślę, że spora część osób czeka. Może zróbmy to na bazie takiej historii, zróbmy taką linię czasu. Gdybyś miał powiedzieć od początku, jak twój marketing wyglądał, czy były tam jakieś problemy, czy chciałeś coś poprawić, zmienić cele jakieś osiągnąć? Gdybyś tak miał, miał od początku swoich podejść, prób opowiedzieć kilka słów.
O, Paweł, dobrze, że o tym mówisz, bo myślę, że wielu tutaj z ludzi no, przydadzą się takie informacje. Mogę Wam powiedzieć, że od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące ósmego roku tylko przez Allegro to było kilkaset tysięcy transakcji sprzedanych. Natomiast czego nie robiłem? Nie zbierałem, nie budowałem liczby, nie budowałem w ogóle listy klientów. To był klucz. Znaczy to był w ogóle bardzo wielki błąd, ja to dopiero potem zobaczyłem. Kolejną kwestią było to, że to byli klienci, dziewięćdziesiąt pięć procent klientów to, była, to byli klienci nowi, a tylko kilka procent to byli klienci powracający. Wtedy jak zaczynałem, bo my się, wydaje mi się, że my się gdzieś styknę, jakby to powiedzieć, spotkaliśmy się, spotkałem się z Twoimi materiałami gdzieś chyba pod koniec dwa tysiące jedenastego roku, a w dwa tysiące dwunastym roku kupowałem pierwsze materiały na temat budowania listy, bodajże to był chyba Ekspert albo dwa zero, albo trzy zero, nie jestem, nie, nie pamiętam już. Ale generalnie o co chodziło? W tamtym czasie, już jak zdobyłem trochę materiałów na temat y, sprzedaży, że tak powiem, marketingu internetowego, jak to można zrobić efektywniej, prościej, efektywniej i nie wymyślać koła na nowo, tylko wziąć gotowe narzędzia, które działają, zrobi-, nauczyć się ich obsługiwać i po prostu y, zacząć to robić i zacząć zarabiać. I cóż, od tam, w tamtym momencie e, pamiętam, no spotkałem się z Benefiterem. No Benefiter akurat to jest to jeden z Twoich flagowych produktów, który e, w tym momencie chyba ewoluuje do wyższej wersji, ale o tym pewnie Paweł Was <laughs> poinformuje później. E, natomiast, natomiast tak, kluczem to był autoresponder, który dopiero, e, na który nauczyłem się obsługiwać, zacząłem zbierać bazę klientów, listę klientów. No i cóż, i przyznam szczerze, że to był klucz, tak? Potem kolejne etapy, no to już typowe tutaj zwiększanie tak sprzedaży, czyli kategoryzowanie klientów, czyli odpowiednia nisza, bo w tamtym czasie praktycznie przez Allegro to sprzedawałem wszystko i wszystkim, którzy chcieli kupić jakąś tam elektronikę. Okazało się, że są klienci, którzy mogą zapłacić lepiej, tak? Ale są, są klienci, których jest dużo, ale powiedzmy płacą bardzo niewiele, jest przy nich bardzo wiele pracy.
Mhm.
I, I dopiero jak tutaj dzięki Twoim materiałom zrozumiałem, że trzeba sobie wybrać pewną niszę, wybrać klienta, dopasować produkt, potem zapytać tego klienta, co potrzebuje i co się nagle okazało, że konwersje bardzo mocno wzrosły. Wtedy przeszedłem też na rynek hurtowy, bo doprecyzowałem swoją niszę i okazało się, że zamiast czterech tysięcy klientów powiedzmy miesięcznie, lepiej mieć dwieście, ale takich, którzy mogą Ci generować kilka tysięcy złotych e, przychodu, co kwestie logistyczne dzięki temu były dużo tańsze.
No.
E, no zyski, mogę Ci powiedzieć, że okej, obroty trochę spadły, ale za to zyski praktycznie się podwoiły, a może nawet chyba ponad dwieście pięćdziesiąt procent wzrosły zyski, tylko z tego powodu, że doprecyzowałem niszę, doprecyzowałem klienta, użyłem narzędzi marketingowych, tak jak tutaj najprostszym jest Benefiter, bo, czyli do budowania listy klientów, tak?
Mhm.
Potem dodatkowo też, a propos, mogę wspomnieć o tutaj Twojej sławetnej kampanii.
Mhm. No, no właśnie to, to było, to było k- k- kolejne pytanie. Co u Ciebie zadziałało najlepiej właściwie?
Wiesz co, mogę Ci powiedzieć, że nawet na rynku takim B dwa B, pomimo to, że to byli powiedzmy przedsiębiorcy tacy, którzy sprzedają jakieś części, akcesoria serwisowe, to nawet czterodniowa promocja zadziałała, chyba z tego co pamiętam.
Gdybyś mógł powiedzieć.
I o...
Mhm. Czterodniowa promocja dla osób, które nie wiedzą, to jest strategia czterech maili.
Tak,
E, ewentualnie link będzie pod spodem, pod tym wideo.
tak, ja wtedy
Do, do pobrania, do wykorzystania ewentualnie.
przyznam, że robiłem to wtedy bardzo nieudolnie, bo jeszcze nie bardzo wiedziałem, czyli no, na szczęście Paweł projektuje te narzędzia w taki sposób, że praktycznie robi to na zasadzie bardzo prostej checklisty i potem jest kopiuj wklej, trzeba zmienić tylko kilka drobnych elementów, czyli tak naprawdę to może z, praktycznie zastosować każda osoba młoda, znaczy osoba taka, która nie ma doświadczenia biznesowego, jak i osoba taka, która ma powiedzmy kilkadziesiąt lat, tak, czy z komputerem może ma niewiele tutaj wspólnego, ale jest to dosyć proste do zastosowania. Podobne, podobnie właśnie z innymi narzędziami. Ja przyznam szczerze, że jeśli chodzi o komputery, no okej, no potrafię sobie tam, nie wiem, Facebooka uruchomić, pocztę powiedzmy sprawdzić, jakiegoś Excela, a coś poprawić, jednak programowanie to było moją słabą stroną, tego się obawiałem. Właśnie to wyróżniało Pawła, że jego narzędzia są takie, że, że po prostu można je używać nie mając praktycznie kompletnej wiedzy programistycznej. I to jest ogromnym plusem, dlatego to spowodowało, że to było dosyć proste do wdrożenia.
Mhm.
Był prosty, jasny plan, co trzeba zrobić i trzeba było to zrobić. No i cóż, no i to zrobiłem, jestem tu, gdzie jestem i, i cóż, no i dzięki temu mam życie takie, jakie mam, tak.
I jest dobrze. <laughs> Piotrze, a z metod marketingowych, gdybyś mógł powiedzieć, które, które metody, strategie u Ciebie się miały najwyższe przełożenie, jakbyś mógł ewentualnie powiedzieć, jaki efekt to dało w tym sensie, um, czy to, no nie chcę Ci sugerować, tak, żeby, żeby nie było, czy to webinary może, czy kampanie wideo, czy coś innego na przykład spowodowało, że te naj, najszybsze są wzrosty, tak żeby osoba, która nas ogląda w tej chwili, e, tak naprawdę mogła dojść do wniosku, ok, czyli powinienem zacząć od tego i tego tematu, bo to mi da najszybszy wzrost przykładowo.
Paweł, to powiem Ci tak, jeśli chodzi, może podam to dla produktów fizycznych i dla produktów takich powiedzmy informacyjnych, bo to też jest ważne. To, co zauważyłem, bardzo dobrze u mnie się sprawdziła nawet strategia tutaj taka ankietowa, tak, czyli tak, doprecyzowanie grupy klienta, potem wysłanie do niego ankiety, że powiedział, jaki mam problem, w czym potrzebuję pomocy, tak, co mogę, co mogę udoskonalić, jakich produktów szuka, o jakich cechach, tak, i co się potem okazało, że w tej ankiecie po prostu y, ja założyłem, że może podać pięć do siedmiu procent ludzi jakieś dane, natomiast okazuje się, że w praktyce jest to między piętnaście a dwadzieścia procent i byłem zaskoczony i dzięki temu dobrałem lepsze produkty takie fizyczne do grupy docelowej, co to spowodowało, że generalnie spadły koszty logistyczne, wzrosła marża.
Mhm.
To jest pierwsza kwestia. No i tutaj dodatkowo strategia, jeśli chodzi o czterodniowa promocja.
Mhm.
To jest pierwsza kwestia. Jeśli chodzi o produkty takie typowo informacyjne, dodatkowo konsultacje, prawda? Czy, czy powiedzmy nawet, no tutaj nazwijmy to produkty tak informacyjne, to tutaj mogę powiedzieć, że jednym z lepszych narzędzi okazało się, okazała się tutaj kombinacja, po pierwsze, budowania listy, dodatkowo tutaj no, tworzenia tak, landing page'y, tak, kategoryzowania tej listy, no i potem generalnie sprzedaż na webinarach. I tutaj przyznam szczerze, że dzięki temu, że no, zaprojektowałeś powiedzmy taki, no prawie, że od początku jak to zrobić, tak, dzięki temu było mi dużo prościej. No i przyznam szczerze, że od tamtego czasu no ponad, z tego co patrzyłem ostatnio, ponad siedem tysięcy ludzi gdzieś było u mnie łącznie na, na, na tych webinarach takich. Natomiast to, co jest ważne, mam takich klientów, którzy już byli po dziesięć dwadzieścia razy, tak, i może, może ty też tutaj byłeś taki, to przyznam szczerze, że dzięki temu właśnie taka sprzedaż na webinarach jest bardzo, bardzo efektywna i dodatkowo, jeśli chcemy na przykład zbudować listę, to co zauważyłem, to na przykład jako zachęta, jaki pewien taki magnes, czyli taki bezpłatny webinar czy darmowy, bardzo, generalnie świetnie działa i pozyskuje się dobre, jakby to powiedzieć, wysokiej jakości klienta, jeśli tak mogę powiedzieć.
Mhm.
Tak przynajmniej ja to, to zauważyłem.
Mhm. Okej, webinary dla osób, które nie wiedzą, to są dokładnie spotkania na żywo, podczas których e, na przykład omawiamy nasze produkty, omawiamy nasze usługi. Em, Więcej będę właśnie mówił na ten temat na live'ie, na, na webinarze i naszej, który będzie już za kilka dni. E, a tymczasem Piotrze, gdybyś mógł e, już powolutku kończąc powiedzieć, no może nie- niekoniecznie jaki efekt całościowy to dało, ale może za ostatni rok, tak żeby pewne osoby mogły spojrzeć na to z perspektywy też inspiracyjnej. No chyba że powiesz, że nie dało, no to w tym momencie będzie nieinspiracyjne. E, I gdybyś em, jakby powiedział kilka, dwie, dwie rzeczy jeszcze na koniec, trzy, właściwie to trzy, tak? Jaki efekt końcowy, gdybyś mógł powiedzieć, jak, jak zapatrujesz się na przyszłość a przy wykorzystaniu tych technik oraz trzecia rzecz, e, żebyś powiedział, gdzie więcej informacji na twój temat e, mogą znaleźć e, osoby oglądające dzisiejszą rozmowę.
Okej, Paweł, no to czas chyba na najważniejsze kwestie a propos wyniki. To mogę Ci powiedzieć tak, w ubiegłym roku na listę zebrałem może tam jest chyba około trzy i pół tysiąca klientów, natomiast na tą chwilę mogę Ci powiedzieć, że już jest ponad dziewięć tysięcy klientów, czyli a jest tak naprawdę jeszcze mamy kilka miesięcy do końca roku. W ubiegłym roku powiem Ci, że byłem zaskoczony, ale generalnie, bo prowadzę jeszcze kilka innych tutaj biznesów i powiedzmy też zajmuję się konsultacjami, czy mam udziały. Natomiast to, co Ci mogę powiedzieć po zastosowaniu tutaj tych technik, wybraniu strategii, to są takie miesiące, że to, co kiedyś, kilka lat temu zarabiałem w ciągu roku, to teraz mogę zarobić w ciągu miesiąca. To jest ważna kwestia. Natomiast w tym roku to, co widzę na tą chwilę, to jeśli chodzi o, no, podwoiłem nawet troszeczkę no, większe wyniki niż mam, jeśli chodzi o zebranie listy klientów, doprecyzowanie grupy docelowej i, i dobraniu lepszych produktów.
Mhm.
I mogę Ci powiedzieć, że e, no, wyniki finansowe jeszcze bardziej wzrosły, natomiast przyznam szczerze, że jestem mile zaskoczony, bo zobaczyłem, że okazuje się, że tu nie chodzi o nakład pracy, tylko przez to, że wybrałem lepsze narzędzia, więcej czasu poświęciłem, żeby przeanalizować te elementy, które miały największy wpływ na mój biznes i to był kluczem. Czyli skupiłem się na odpowiedniej grupie docelowej, wybrałem te produkty, które mm, mogły, mogły przynieść największy zwrot z inwestycji i to było kluczem. I to bym bardzo mocno rekomendował każdemu, żeby odrobił te na początku te podstawowe kwestie takie, tak? Po prostu dobranie grupy docelowej, dobranie produktu, przeanalizowaniu tego, zrobienie tutaj dobrych badań rynkowych, chociażby poprzez nawet, nawet tą strategię ankietową twoją, tak?
Mhm.
Którą można znaleźć na Akademii Ekspertów, także też, której jestem klientem i gorąco tutaj rekomenduję.
Mhm.
No i cóż, Paweł, no i myślę, że tutaj na pewno w przyszłości Wiem o tym, że jeszcze pewnie kolejne produkty u Ciebie kupię, bo przyznam szczerze, że jesteś jako, jak jedną z niewielu osób w polskim takim marketingu, a mogę powiedzieć tutaj śmiało, że jesteś tutaj chyba no, no, najlepszym polskim marketerem, tak? Który, który tworzy takie narzędzia, no, bardzo proszę, tworzy takie narzędzia, które może używać osoba początkująca, zupełnie początkująca, czy osoba taka, która już ma jakąś wiedzę i jest zaawansowana.
Dzięki.
Co więcej, dla mnie jest ważne to, że wiele z tych narzędzi praktycznie taktyk, strategii można dopasować i do rynku, gdzie się sprzedaje produkty fizyczne typu, nie wiem, jak opony, nie wiem, kaski, ciuchy, cokolwiek, jak i, jak i usługi, jak również i produkty informacyjne, co jest niezwykle istotne, bo, bo to jest dosyć szeroki rynek.
Mhm.
I za to, Pawle, no, mocno Ci dziękuję.
Piotrze, jeszcze kilka słów, gdybyś mógł powiedzieć, na jakich stronach Ciebie szukać, więcej informacji na Twój temat.
Tak, i jeśli chodzi o mnie, to wystarczy sobie wpisać moje imię i nazwisko w Google. Prowadzę tutaj bloga piotr motyl kropka p l, jak również jeśli wpiszesz moje imię i nazwisko w YouTube, to znajdziesz tam szereg filmów, czy z uczelni, czy z różnych tutaj instytucji, powiedzmy, międzynarodowych.
I, i, i chcą robić biznes ponad granicami.
Ponad granicami, tak, bo też jest ważna kwestia. Moi drodzy, prowadzę taki projekt. On jest bezpłatny, to są, to są, to są webinary, na których powiedzmy dzielę się taką wiedzą i zapraszam ludzi, którzy mi pomagają, że tak powiem, tworzyć mój biznes i dzięki temu a, ja staram się przedstawiać Wam takie rozwiązania, które pomogą Wam przenieść firmę na wyższy poziom, tak? Także serdecznie Was do, do tego projektu zapraszam, biznes ponad granicami kropka p l, także zapraszam Cię. Staram się, no mówię, dostarczać tutaj jak, jak najlepszy content w oparciu od tego, co, czego, czego oczekujecie.
Piotrze, gdybyś na zakończenie coś po tajsku może pożegnał się, bo wiem, że znasz tajski.
Okej. <laughs> Tak, może nie tyle, że znam, ale spokojnie się komunikuję. Po pierwsze, sawadee krap, pompen kuntai, tena farang. Co to oznacza? Czyli to oznacza witam, e, jestem, jestem Tajem, tyle że z białą twarzą, tak w tłumaczeniu. To bardzo rozbawia Tajów. Dlaczego? Bo, bo jeśli się przedstawiam jako Taj, oni są zaskoczeni na, na, w ogóle, że, że tutaj cokolwiek mówię po tajsku, tak, no ale jak dodaję, że z białą twarzą, no to wywołuje u nich uśmiech i zyskuje takiego lajka, tak.
Dziękuję Ci, Piotrze, za rozmowę, no i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.
Dziękuję, Pawle, i dziękuję i do zobaczenia.
A my tymczasem wracamy do dalszej części wideo.